Platforma zarejestrowała we wszystkich okręgach wyborczych do Parlamentu Europejskiego listy kandydatów. W sumie zebraliśmy tych podpisów 314 tysięcy. Wszystkie listy w 13 okręgach zostały zarejestrowane na podstawie zebranych podpisów poparcia. Chciałbym, korzystając z Państwa pośrednictwa, podziękować wszystkim tym obywatelom, którzy aktywnie poparli listy, tym samym poparli cały akt wyborczy. Listy stanowią bowiem przepustki do procesu elekcyjnego. W trzech okręgach wyborczych pod listami kandydatów zebraliśmy ponad 30 tysięcy podpisów. To świadczy o dużym zaangażowaniu i zbierających podpisy, i obywateli, którzy udzielili poparcia kandydatom. Chciałbym powiedzieć, że na naszych listach mamy 55 kobiet i 75 mężczyzn, co w proporcjach procentowych można określić wielkością 42% do 58%. W 13 okręgach mamy na pierwszych miejscach 6 kobiet i 7 mężczyzn. Najmłodsza kandydatka w okręgu mazowieckim ma 24 lata, to pani Kinga Gajewska. Najstarszy kandydat ma 76 lat, to pan europoseł Tadeusz Ross. Chciałbym także za Państwa pośrednictwem apelować o aktywny udział w wyborach do Europarlamentu. Ważne jest, aby Polacy dokonali dobrego wyboru. Im więcej obywateli weźmie udział w akcie wyborczym, tym ten proces kształtowaniu polskiej reprezentacji w Parlamencie Europejskim będzie pełniejszy.